Brak oświetlenia i wszechobecne błoto. Tak pokrótce wygląda życie mieszkańców bloku przy ulicy Chopina 5A. A to nie koniec ich problemów.
Mamy małe dzieci, wypuścić się tu na podwórko to ani pobiegać, jak widać, ani się nigdzie pobawić.
Błoto, tam błoto, tam błoto, tam błoto.
Jak tylko większe deszcze, to w piwnicy mamy nieraz wodę.
Mieszkańcy bloku już od kilku lat starają się o poprawę swej sytuacji, ich działania są jednak bezskuteczne.
Nasz teren jest jednym z najbardziej, a może nawet najbardziej zaniedbany w Wałczu.
Dlatego też założyli komitet zrzeszający mieszkańców ulicy Chopina 5A. Wysyłali pisma m.in. do Urzędu Miasta, spółdzielni i lokalnych samorządowców. Póki co udało im się załatwić chodnik przed blokiem, a to jedynie kropla w morzu potrzeb.
Oczekujemy właśnie niwelacji tego terenu, a więc tak jak na innych osiedlach jest utwardzenie w maksymalnej ilości, budowa parkingów z płytek, no i oświetlenie.
Oświetleniem zajmie się Wałecki Urząd Miasta. W tym roku w mieście zostanie doświetlonych kilka ulic, w tym Chopina.
Wytypowaliśmy ich właśnie 10 i w ramach tych 10 ulic znajduje się również ulica Chopina, także będzie przy numerze chyba 5.
Gdzie zostanie ustawiona jedna lampa dwuramienna. Póki co to jedyna rzecz, na jaką mogą liczyć mieszkańcy ulicy Chopina 5A. Na resztę trzeba poczekać. Ile? Tego na razie nie wiadomo.